Cześć, witam Was serdecznie w Vademecum Myśliwego. W dzisiejszym odcinku wracamy do pracowni Zbyszka Januszyka, który wytwarza noże z duszą.
Nigdy nie robię noża od początku do końca. Najpierw poświęcam trochę czasu i to, to, to trochę to, to są tygodnie na przygotowanie jakiejś tam porcji zębów czy ciosów. Yy, przygotowuję yy, drewno też we własnym zakresie. To też jest czas, który się poświęca. Może zacznę od tego, skąd pozyskuję stal. Już wcześniej wspomniałem, że stal pozyskuję u wytwórcy huty Böhlera z Austrii, przedstawiciela w Polsce, i z, od producenta Damasteel ze Szwecji. Stamtąd sprowadzam stal damasceńską. Sprowadzam to w postaci takich mniejszych kawałków. Ewentualnie teraz akurat nie ma, bo są już wykorzystane. Czekam na następną dostawę długich metrowych yy, kawałków, z których wycinam takiej, takiej załóżmy wielkości. To jest akurat stal R W L trzydzieści cztery stamtąd sprowadzona. Z tego wycinam yy, głownie. Ewentualnie tutaj mam pręt, yy, to jest damast. Yy, nie widać tutaj tego rysunku damastu, chociaż jak się dokładnie przyjrzymy na przekroju, on tutaj będzie. Z takiego pręta, taki pręt się przekuwa na, na głownię. Ale to już jest sprasowany damast i odpowiednie przekucie tego pręta daje y, specyficzny rysunek y, głowni. Także taka jest forma y, zaopatrywania w surowiec, a cała potem praca, obróbka y, już jest w moich, w moich rękach. <clears throat> Tu mamy taki gruby kawałek damastu ze wzorem twist. To jest przygotowane na dwa takie full tangi specyficzne. Może kiedyś uda się je zrobić. Nigdy na to czasu nie ma, bo tu trzeba na to specjalnie zarezerwować dłuższy okres czasu. Jest to spory okres czasu, ale Stwierdziłem już wielokrotnie, że jakiekolwiek działania na skróty powodują to, że człowiek nie ma z tego zadowolenia i robi to od początku. Czasami wielu moich znajomych mówi: Zbyszek, na czym ty się przejmujesz? Przecież dziewięćdziesiąt dziewięć procent użytkowników nie zauważy tych niuansów, o których mówisz i które usuwasz, a zawsze twierdzę, ale ten jeden jeszcze procent jest i nie chciałbym, żeby on tu widział, nie? Sama konstrukcja głowni wydawałaby się prosta, niewiele osób jest w stanie odróżnić <clears throat> różnice i walory użytkowe tych różnych szlifów, bo tak to nazywamy. Główny szlif, jaki wykonuję, bo sądzę, że to jest najbardziej efektywny szlif, jest to pełny płaski. Patrząc na nóż tutaj od grzbietu, tutaj mamy trójkącik klinowy. Jaką ma zaletę ten szlif? A mianowicie to, że tutaj u, na granicy rękojeści nóż ma pełną grubość, tutaj gdzie największy jest moment gnący, wytrzymałość tego, tej głowni jest największa, a dalej, gdzie momenty gnące są mniejsze, wytrzymałość jest mniejsza potrzebna, jest ścienia się, co za tym idzie, daje możliwość wykonania tutaj mniejszego kąta w tej głowni, a im mniejszy kąt, tym łatwiejsza możliwość wnikania noża w cięty materiał. I tak skonstruowany nóż, gdzie ten kąt ostrza tutaj jest stosunkowo nieduży, pozwala na to, że ten nóż, oprócz tego, że bardzo ładnie tnie tkankę miękką, można tym nożem bardzo łatwo ciąć tkankę twardą. Między innymi, jeżeli chcemy w celu lepszego wystudzenia tuszy dzika rozciąć mostek, to takim nożem spokojnie możemy to zrobić bez jakichś tam specjalnych wysiłków, bez rąbania tego mostu. No. Bo nóż, załóżmy, ze szlifem zerowym, a szlify zerowe mają noże skandynawskie, prawie wszystkie noże skandynawskie. Niestety tego nie zrobiłem, bo się nóż tamten zaklinuje i nie wejdzie w tkankę twardą. Co jeszcze jest bardzo istotne w tym wszystkim, pod jakim kątem tworzymy krawędź tnącą. Z mojego doświadczenia yy, najbardziej optymalną, yy, optymalnym kątem do celów łowieckich jest kąt dwadzieścia stopni na stronę. Do celów survivalowych zalecany jest kąt dwadzieścia pięć stopni. Czym one się różnią? A mianowicie im mniejszy kąt, tym yy, agresja cięcia jest zdecydowanie większa, ale trwałość tego ostrza jest mniejsza. I musimy wybrać. Chociaż są osoby, które zalecają do celów łowieckich tworzenie ostrza dwudziestopięciostopniowego. Ja sądzę, że, że jednak yy, lepiej mieć ten nóż z dużą agresją, z łatwością cięcia, a trwałość ostrza, yy, szczególnie takich ostrzy wykonanych ze stali proszkowych, jakie oferuję, jest tak wystarczająco duża, że, że, że spokojnie możemy tym nożem przez dłuższy okres czasu bez do, yy, pracować. Nóż, yy, nawet wykonany z najlepszej stali, jeżeli jest tępy, jest po prostu kiepskim nożem. Umiejętność ostrzenia noża jest bardzo ważnym elementem, bo jeżeli ba- mamy bardzo dobrą stal i ładnie go naostrzymy, to możemy się cieszyć w pełni z tego noża. Nie? Jak ten nóż naostrzyć? Jest na rynku sporo różnych ostrzałek, mniejszych, gorszych, ale chciałbym zwrócić, że jeżeli wybieramy jakąkolwiek ostrzałkę do ostrzenia noży, to żeby ona była oparta na tym, że mocujemy nóż w jakimś tam uchwycie i pod jednakowym kątem osełką szlifujemy płaszczyzny tworzące krawędź tnącą. I wtedy to daje nam gwarancję, że utrzymaliśmy na całej długości ostrza ten sam kąt i że krawędź stworzona przez te dwie płaszczyzny ze sobą się krzyżujące będzie odpowiednia. No jeszcze co bardzo ważnym elementem jest to, żeby dobrać odpowiednią gradację tych osełek, żeby ta krawędź była gładziutka. Co mógłbym polecić? Ja zawsze polecam, bo można stosować różne osełki, i ceramiczne, ale ja polecam ostrzałki, ten, osełki diamentowe. O tyle są one łatwiejsze do użytkowania od ceramicznych, że nie wymagają żadnego smarowania, żadnego chłodzenia. Po prostu na sucho można spokojnie te, te ostrza, ostrza ostrzyć. Używam do y, swoich rękojeści takich materiałów jak ząb mamuta. I tutaj chciałem zademonstrować taki ząb mamuta. On jest w takiej postaci jeszcze nieprzygotowanej do wytwarzania noży, ale trzeba poddać go wielu zabiegom. To jest cios mamuta, kawałek ciosu mamuta, też już jest przygotowany do tego, żeby zrobić z niego rękojeść. Kość żyrafy jest bardzo fajnym materiałem, ale też go trzeba odpowiednio przygotować, żeby z tego zrobić rękojeść. Taką zaletę ma ten ta kość, bo tutaj widać na przekroju, że te ścianki tej kości są spore, czyli takiego materiału, którego można zrobić rękojeść, jest sporo. No i jeszcze taka perełka. Mam kawałek ciosu mamuta, ale takiego ciosu mamuta z wykopal- nie z wykopalisk, a z wiecznej zmarzliny. Jest to struktura normalna, tak jakby to, to zwierzę żyło kilka, kilkanaście lat temu. Ono przez dziesiąt, co najmniej dziesięć tysięcy lat leżało w wiecznej, wiecznej zmarzlinie, no i w zasadzie wygląda bardzo, bardzo podobnie do kości słoniowej. Można ją odróżnić tylko takimi niuansami, które, które znają fachowcy. Mam sporo pomysłów na ten, na ten, na ten cios.
Ale tak na, ostatnio boję się zacząć, żeby go nie, nie zepsuć. No ale myślę, że jeszcze trochę i rozpocznę pracę na tym materiale. Jest coś magicznego, bo, bo, bo ta sama świadomość, że trzymam kawałek istoty, która żyła tych dziesięć, czy nawet więcej niż dziesięć tysięcy lat temu, daje jakieś takie poczucie czegoś nadzwyczajnego. Nie wiem, jakich słów użyć, żeby to określić. Może to jest rzeczywiście to coś, co, co, co kiedyś starzy łowcy yy, zawsze twierdzili, że, że, że ta energia, moc zwierza yy, w tych częściach yy, użytych do yy, celów łowieckich, kawałek poroża czy kości przekazywała yy, moc tego, tego zwierza tym narzędziom łowieckim. Myślę, że coś, coś w tym jest. A może to tylko złudzenie. Ząb mamuta, tak niepozornie to wygląda, jaka bryła niekształtna, ale jak się ją odpowiednio przygotuje i potnie, pozyskamy z tego taki fajny materiał. Pokażę może to bliżej kamery. Są to bardzo fajne kawałki, które można zastosować do wytwarzania noży, do wytwarzania rękojeść. Tu są kawałki przygotowane duże, które, z których zrobię rękojeść, całą rękojeść z zęba, a tu jest sporo różnych mniejszych kawałków, które posłużą mi jako dodatki do, do rękojeści przy wykonywaniu noża z rękojeścią drewnianą. Także po przygotowaniu jest to bardzo fajny, atrakcyjny. Kolorystyka tych, tych zębów może być ciekawa. Teraz mam akurat tutaj w ręku kawałki zęba z jednego, z jednego zęba, czyli one są w miarę jednorodne, ale czasami się trafiają bardzo jasne, o ślicznym zabarwieniu. Czasami miałem takie zęby o takim fajnym odcieniu granatowym, co pięknie komponuje z rękojeścią z hebanu. Także każdy ząb to loteria, bo nigdy nie wiadomo, czego, czego się w środku spodziewamy. No i to też taka forma zabawy, czyli krótko mówiąc, ta praca na tych zębach jest dosyć przyjemna. Obróbka zęba jest dosyć trudna. Dlaczego? Dlatego, że te jasne paski, które tutaj widzimy, jest to szkliwo. Materiał niezwykle twardy, poprzekładany materiałem zdecydowanie mniej twardym i obróbka i szlifowanie takich dwóch materiałów obok siebie nastręcza wielu kłopotów. Żeby uzyskać gładką powierzchnię, to trzeba się trochę przy tym napracować. No ale fajne materiały są wymagające, co za tym idzie, efekt jaki się osiągnie bardziej cieszy. Pokazywałem tutaj kawałek ciosu już przygotowanego do wycinania na rękojeści, a tutaj już są kawałki takiego ciosu pociętego, z których już rękojeści będą, będą wykonywane. Tutaj mam jeszcze jeden, jedną ciekawostkę, mianowicie w trakcie przygotowywania kawałek tyki poroża prarenifera.
Jest to też z tego samego okresu yy, szczątek zwierzęcia, co mamuty, czyli to też gdzieś tak w granicach tych dziesięciu tysięcy lat. Jest w trakcie przygotowywania, jeszcze skończę te prace przygotowawcze i jestem święcie przekonany, że uda mi się zrobić z tego ciekawą, bardzo ciekawą rękojeść. Poza tymi szczątkami zwierząt wspomniałem, że używam drewienek. Drewienka też są stabilizowane, czyli utwardzone i, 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 i tutaj chciałem zademonstrować takich przykładowych drewienek, które są już przygotowane. Załóżmy tutaj jest to drewno z korzenia olchy. Po wykonaniu noża wygląda to coś takiego. Jest to drewno, kawałek zęba mamuta, no i garda i głowica ze srebra. Sam dobieram, komponuję te, te materiały, które mam do dyspozycji. A jeżeli ktoś sobie życzy czegoś specjalnego, coś, co, co akurat mu wyjątkowo odpowiada, to jesteśmy w stanie z tego, czym dysponuję oczywiście, yy, skomponować coś, co będzie odpowiadało yy, użytkownikowi. Jest spora grupa myśliwych, która yy, nóż myśliwski stosowany tak tylko i wyłącznie do celów łowieckich traktuje jak swego rodzaju narzędzia liturgiczne. Jest to nóż do patroszenia i do niczego więcej ci ludzie tego noża nie używają. Patroszenie, rozbiór tuszy, skórowanie jak najbardziej. A już takie czynności jak załóżmy wystruganie patyka do nadziania kiełbasy nad, nad ogniskiem, to już używają jakiegoś drugiego nożyka, który jest takim nożykiem do używania do wszystkiego. No, czy nawet pokrojenia tej kiełbasy do, do ogniska. I ja myślę, że spora grupa ludzi już jest, która, która w ten sposób traktuje tego typu. I wydaje mi się, że dodanie takich elementów yy, takich egzotycznych, tej takiej duchowości tym, tym nożom dokłada. Miło słyszeć yy, kupę słów uznania yy, co do yy, estetycznej strony tego noża, a zarazem dziwi yy, w takiej pozytywnej formie yy, ludzi, którzy oglądają te noże, że one się fajnie trzymają i, i się fajnie nimi będzie pracowało. A ludzie, którzy, osoby, które nabyły taki nóż, właśnie ta, to wrażenie, że się bardzo fajnie te noże pracuje, jest, jest jednak bardzo zadowalające.
Ostra robota.
Ostra robota, wszystko co dobre szybko się kończy. Miło było, Zbyszku, poznać twoją pasję, poznać ciebie, zobaczyć jak, jak wytwarzasz noże, bo rzeczywiście jest coś takiego, że jak mówię o tych nożach, to mam ciarki. To, to coś jest, tak jak mówiłeś, że to nie żart, słuchajcie, to są noże robione z pasją przez prawdziwego, przez prawdziwego pasjonata. Bardzo dziękuję, Zbyszku, za, za zaproszenie, za to, że mogliśmy do ciebie przyjechać i e, obyś mógł swoją pasją zarażać innych, bo, bo to, co robisz, to, to naprawdę piękne. A jeszcze raz e, dziękuję, Daszbur, a, i do zobaczenia.
Ja również dziękuję, Daszbur.
Zapraszam na kolejne odcinki Vademecum Myśliwego.
Do zobaczenia.